Witam, dzisiaj jestem przy malinach. Maliny letnie zakończyły już owocowanie. Owocowały w lipcu, teraz już mamy sierpień. No i trzeba było je teraz w tej chwili przyciąć, zadbać o nie właśnie po owocowaniu. Zadbać o nie, aby w przyszłym roku również obficie owocowały. Maliny letnie, czyli takie, które owocują na pędach dwuletnich. Czyli tutaj o, na takich pędach, tych właśnie zielonych, w przyszłym roku maliny będą owocowały. Te takie brązowe, z brązową korą, można powiedzieć zdrewniałe, to są właśnie pędy, na których owocowała w tym roku, w lipcu, więc te pędy trzeba będzie usunąć. Tutaj obok mamy maliny właśnie jesienne. Jak widać, one dopiero tutaj kwitną, zawiązują owoce. Zresztą słychać i widać, że również latają tutaj pszczoły, zapylacze. Także te tutaj zostawiam na razie w spokoju. Tymi czas przyjdzie zająć się po owocowaniu. Podejrzewam, że dopiero po przymrozkach. A teraz czas się zająć tymi. No i tutaj będę chciał właśnie usunąć te stare pędy. Te, które owocowały. Zostawię te właśnie zielone. I chyba trzeba będzie jeszcze tutaj ją przyciąć, bo widzę, że jednak tu jest nadmiernie się rozrosła. Jakieś są również odrosty, widzę tutaj korzeniowe, więc to też trzeba będzie przyciąć. Ale po kolei, bo najpierw tu muszę sobie usunąć te zabezpieczenia, te sznurki, żeby po prostu dostać się do środka, żeby łatwiej było te przycięte pędy wydostać. No i wycinam wszystkie właśnie te brązowe, zdrewniałe pędy tuż przy ziemi. Staram się właśnie nie zostawiać żadnych takich końcówek wystających, jak najniżej. Kiedy się wziąć za takie wycinanie? No najlepiej zaraz po skończonym owocowaniu. Te pędy zdrewniałe, owocujące, które owocowały w lipcu, już są zbędne. No i niepotrzebnie, żeby roślina nadal je odżywiała. Niech ona właśnie skupi się na tych tutaj zielonych, na tych, na których w przyszłym roku będą owoce.
No i te stare pędy już mam wszystkie praktycznie wycięte. Tu troszkę się rozluźniło w środku. Jest już inaczej. Ale to jeszcze nie wszystko. Będę chciał dalej, dalej przycinać. No i co, na początek tutaj wezmę się za te odrosty. To są odrosty korzeniowe, czyli odrosty tam od głównej rośliny. Tutaj gdzieś od korzenia idą takie młode rośliny. No i tym to można sobie wziąć na rozmnożenie, po prostu wykopać i rozsadzić. Ja to przycinam, bo akurat nie potrzebuję nowych sadzonek. A warto również to przycinać, te młode pędy odrastające od głównej rośliny, dlatego że one, gdzieś znalazłem informację, że dopiero po kilku latach oddzielają się korzeniami właśnie od tej rośliny matecznej, nazwijmy to tak. I przez ten czas, przez te kilka lat, nawet kilka lat właśnie ciągną soki od rośliny matecznej, no i przez to ją osłabiają. Więc warto, jeśli mamy takie odrosty korzeniowe, a na pewno jest tego mnóstwo, bo zawsze się zdarzy, tak jak tutaj, warto te odrosty, młode rośliny usuwać, żeby nie osłabiały rośliny matecznej. Co przycinam również przy samej ziemi. I teraz jeszcze na koniec przycinania sprawdzam i usuwam te takie najsłabsze pędy. Niskie, słabe, wiotkie, cienkie, właśnie coś takiego jak ten tutaj przy roślinie matecznej, albo takie o, takie małe. To nawet mogłoby nie przetrwać zimy, a na wiosnę i tak czy inaczej tu przez te duże byłyby zagłuszone. Tu widzę też jest jeszcze taki wiotki, mały pęd.
I tutaj też. I tam z tyłu widzę, o, taki nawet gdzieś się tu kładzie, zakręca. To tego też wytnę. No i tak to teraz się prezentuje. Następna sterta przyciętych gałązek. Tak to wygląda. Zostawiłem na roślinie głównej tylko po kilka pędów, po 5-6 pędów. Tyle roślina powinna wyżywić, poradzić sobie z takimi pędami. Oczywiście pędy tylko i wyłącznie te najzdrowsze, najgrubsze. Dobra, ja tu teraz jeszcze sprzątnę pod spodem te wszystkie liście, chwasty i trzeba będzie teraz jeszcze to nawieść. No i czas na nawożenie. Akurat tutaj malina późnym latem nie potrzebuje wielkich ilości azotu, więc nawet powinniśmy w ogóle zrezygnować z tego pierwiastka. Chodzi nam tutaj, żeby podać jej potas i fosfor, żeby budować właśnie te pędy z owocami. No i mam tutaj przygotowany popiół drzewny, chociaż w moim przypadku bardziej spalone resztki roślinne. Tutaj mam obornik, z tym, że dobrze rozłożony, ten chyba jest nawet 2- czy 3-letni. Nie jest jakiś słomiasty, świeży, tylko dobrze rozłożony, żeby właśnie tego azotu nie było w tym oborniku za dużo. No i tu mam kompost. Kompost zostawiłem też, nie przesiewałem, zostawiłem te grubsze frakcje. To powinno się dobrze zacząć później rozkładać, czy nawet jako ściółka. I właśnie, zobaczcie tutaj, jak to było. Było tutaj maliny, były zasilane na wiosnę właśnie obornikiem, z tym, że bardziej takim słomiastym, świeżym, z większą ilością azotu. I zobaczcie, jak wygląda ta gleba tutaj, a tutaj pod malinami. Tu jest praktycznie szczery piach, a tutaj, gdzie są maliny co roku nawożone, obornik, później idzie ściółka z trawy. To wszystko ładnie się tutaj rozkłada, oczywiście podlewane, żeby się szybciej rozkładało, także rzeczywiście jest zdecydowana różnica. No i te maliny w tym roku rzeczywiście super owocowały. Mnóstwo było owoców. Zbiór był bardzo ładny. I na początek tutaj wezmę sobie, podsypię to popiołem. No i tego popiołu to nawet do 100 gram na jedną roślinę, czyli jedna roślina, czyli można powiedzieć tutaj te kilka pędów, tak jak one są tutaj w grupkach, to jest jedna roślina.
Teraz ten popiół sobie z glebą mieszam. Zauważcie, że sypałem też w oddaleniu od roślin, no bo jednak właśnie te widać było, gdzie te pędy, te korzenie, te pędy nowe wypuszczały, więc ma bardzo dosyć malina rozłożysty ten system korzeniowy i też należy uważać, żeby za mocno, za głęboko nie wzruszać ziemi, no bo jednak malina nie ma jakiegoś bardzo głęboko tego systemu korzeniowego. Kompost z obornikiem sobie wymieszałem razem, żeby już nie robić podwójnej roboty. No i teraz <clears throat> przesypuję, obsypuję rośliny. Kompostu i obornika po 5 kg na metr kwadratowy. No i teraz na koniec również ważna rzecz, o której się często zapomina, czyli podlewanie. Bo że maliny skończyły owocowanie, to nie znaczy, że już nie trzeba ich podlewać. Właśnie nadal je trzeba podlewać. Może już nie w takich ilościach, jak one owocowały, ale zawsze tej wody do jesieni trzeba im dostarczać regularnie. Szczególnie właśnie kiedy nie pada. Zresztą tutaj nawet ta woda przyspieszy właśnie tutaj rozkład tego obornika, tego kompostu i szybciej on będzie później wnikał w głąb do korzeni. I robota skończona. Dałem jeszcze tutaj sznurki, konstrukcję. Troszkę tutaj zmieniłem. Zrobiłem takie krzyżaki. Jakby to zrobić z jakiegoś metalu, z rurek, no to po prostu już by było na lata. Wtedy jakiś, zamiast sznurka jakiś drut i nie do zdarcia takie coś by było. Tutaj sobie jeszcze, jak skoszę trawę, jeszcze sobie wyściółkuję, żeby ta woda tak nie uciekała. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.